Cześć, z tej strony Piotrek z kanału Zdalna Matma i tak tuż przed wakacjami chciałbym Ci przedstawić 3 pomysły na trochę takie nieoczywiste prace, które możesz realizować w wakacje, tak celem zarobkowym, tak? Oczywiście to na początku chciałem powiedzieć tak, że moim zdaniem do tej matury, czy też do zakończenia szkoły ponadpodstawowej, tak, moim zdaniem nie ma takiego musu, żeby pracować, tak, ale jak najbardziej, jeżeli jednak twoja sytuacja się tego zmusza lub po prostu masz sama takie ambicje, żeby pracować, coś sobie zarobić w wakacje, to przedstawiam tutaj 3, moim zdaniem, ciekawe sposoby, takie nieoczywiste, tak? Nie taka typowa praca, czy też na przykład w jakimś fast foodzie, czy przy rozdawaniu ulotek, czy też przy zbiorach owoców, tak? Tylko trochę takie prace mniej oczywiste, ale takie, które jeżeli dobrze rozkręcisz ten temat w wakacje, to możesz dodatkowo sobie zarobkować w ramach tej pracy już w ciągu roku szkolnego. Okej, zaczynajmy. Pierwszym pomysłem na dodatkowy zarobek, jaki Ci rekomenduję, to wsparcie osób w rozkręcaniu TikToka. Jak dobrze wiecie, większość z Was, która tu jest na moim kanale, jest między innymi dzięki temu, że pewna osoba całkowicie, że tak powiem, anonimowo i całkowicie, że tak powiem, dobrowolnie poleciła mój kanał na TikToku, tak? I to zarezonowało, tak? I tutaj pojawił się większy ruch na moim kanale, za co serdecznie dziękuję tej osobie, tak? Ale zobacz, że w takim razie też jest wiele innych osób, tak? Czy też powiedzmy takich, które prowadzą na przykład przedsiębiorstwo, tak, docierają z konkretnymi produktami, usługami do osób i które pewnie ogarniają Facebooka, Instagrama, ale jeszcze ten TikTok nie jest tak dobrze znany, tak? I tutaj na pewno jest szereg osób, która mogłaby powiększyć swoje zasięgi w internecie za pośrednictwem właśnie rozkręcenia TikToka, tak? Bo ten TikTok naprawdę bardzo mocno rezonuje, natomiast myślę, że największymi specjalistami jak na razie, jeżeli chodzi o TikToka, jest właśnie to pokolenie tak nastolatków, tak? I naprawdę wsparcie komuś w rozkręceniu takiego TikToka i w zrobieniu naprawdę fajnych zasięgów, myślę, że może być fajnym pomysłem na dodatkowy zarobek. Tutaj oczywiście polecam w takim razie umówić się z tą drugą osobą, tak jeżeli dojdzie do takiej współpracy, do rozliczania od efektu, tak od tych zasięgów. No nie. No i generalnie warto poszukać tak po swoich sąsiadach, po rodzinie, porozmawiać, także też może na lokalnych tutaj grupkach powiedzieć tak, że okej, tutaj wiem jak działać na TikToku, wiem jak robić fajne zasięgi, mogę Ci na przykład pomóc w stworzeniu takiego firmowego TikToka, żebyś miał więcej klientów, tak?
Drugi pomysł na dodatkowy zarobek, jaki Ci podrzucam, to jest ukazanie swojego talentu. No bo zobacz, jakaś część z Was na pewno ma jakiś talent muzyczny, jakaś część z Was ma jakiś taki szeroko pojęty talent, że jak był kiedyś taki program Mam Talent, nie wiem czy nadal jest, tak, ale to byłaby w stanie pójść do telewizji, czy z jakąś żonglerką, czy nie wiem, z czymkolwiek, tak? Ale mam tu w dużym sensie na myśli te wszelkie talenty takie muzyczne, tak? No i zobacz, no i takie występy muzyczne, tak, no to jak najbardziej są fajne, czy to na jakichś ślubach, czy to jakieś granie na trąbce na pogrzebie, czy to na wszelkich jakichś imprezach rodzinnych, jakichś osiemnastkach, jubileuszach, imprezach firmowych. I myślę, że jeżeli masz ten talent, tak, naprawdę na przykład chodzisz do szkoły muzycznej, czy na przykład jesteś znana, znany z tego, że masz w jakiejś dziedzinie talent, tutaj na pewno dużą miarę tych talentów, no to są te talenty muzyczne, tak, no to myślę, warto zaproponować tak, że okej, potrafię pięknie śpiewać, umilę twoją imprezę za jakąś konkretną kwotę, tak? I tutaj myślę, że warto wrzucać jakieś takie podstawowe nagrania, czy też występy, jeżeli to jakieś są inne ponadmuzyczne talenty, tak, do internetu, wrzucić swój występ. Ja widziałem, przeglądając TikToka, nawet na TikToku ludzie wrzucają jakieś takie swoje przykłady, tak, na przykład występu gdzieś na jakimś ślubie i po prostu pokazać, że potrafię tak zaśpiewać, jeżeli ci się podoba, tak, to chętnie wystąpię na przykład na twoim weselu, czy może na jakimś pogrzebie i tak dalej. I myślę, że to może być naprawdę fajny pomysł na dodatkowy zarobek, tak? Czyli taka jakby sprzedaż swojego talentu innym. Trzeci pomysł na dodatkowy zarobek, moim zdaniem, to jest sourcing nieruchomości, tak? Polega to na tym, że dla konkretnych osób szuka się konkretnych nieruchomości. I na czym to mniej więcej polega, tak? Zobacz, ty jako uczennica, uczeń masz dosyć sporo czasu, tak? A są ludzie, tak, którzy na przykład szukają w jakimś celu mieszkania, tak? Przykładowo w celu po prostu, że szukają mieszkania do zamieszkania, tak? Ale są zapracowani, tak? I nie mają za bardzo czasu, żeby wyszukać takiej optymalnej oferty, tak? I ty się umawiasz z taką drugą osobą, tak? Że okej, znajdę konkretne mieszkanie o danych parametrach, być może o fajnej okazji, tak? I umawiacie się powiedzmy na jakiś konkretny procent, na przykład od tej wartości nieruchomości, tak? I po prostu ty wyszukujesz tej oferty, tak? I łączysz dwie strony transakcji. I tutaj bardziej mam na myśli tak, oczywiście są te oferty internetowe i są pewne narzędzia do tego, żeby zautomatyzować tak jakby poszukiwanie w internecie tych ofert, tak? Ale bardziej mam tu na myśli taką pracę w terenie, tak? Że może ktoś wystawia jakieś na przykład mieszkanie, kto nie ma za bardzo pojęcia o tym, jak wystawiać taką ofertę do internetu i po prostu bardziej sprzedaje tak jakby to poprzez, że rozpowiada sąsiadom także, albo powiedzmy wrzuca w jakieś ogłoszenia, tak, takie pisemne, tak, nie internetowe. I myślę, że To jest ciekawy sposób, tak, aczkolwiek wymaga pewnego wysiłku, tak, taki sourcer nieruchomości, tak, czyli spotykasz osobę, która nie ma czasu na poszukiwanie tej nieruchomości, tak, ale chce ją znaleźć, a ty masz dużo czasu i ty chodzisz w terenie i szukasz optymalnej nieruchomości dla tej osoby i umawiacie się, że jakby wynagrodzenie za jakąś tam konkretną nieruchomość to jest jakiś na przykład procent od wartości tej nieruchomości, tak? O tym, na czym polega sourcing, wrzucę Ci link, tak, bo jest taki człowiek, Paweł Albrecht, który fajnie opowiada o tym, czym jest sourcing nieruchomości, jest w pewien sposób specjalistą w tej dziedzinie. Ok, podsumowując, te trzy sposoby są w pewien sposób nietypowe, tak, wymagają pewnego dodatkowego wysiłku, poszukania osób chętnych, tak, i tak dalej. To nie jest typowa praca, natomiast jeżeli w jednym z tych trzech obszarów, TikTok, sprzedaż swojego talentu w ramach jakichś występów artystycznych, czy sourcing nieruchomości, czujesz, że to może być twoja, że tak powiem, droga na ten moment, tak, to jak najbardziej myślę, że warto spróbować w wakacje podziałać w tym temacie, bo zauważ, że jeżeli ten temat rozkręcisz w wakacje, tak, to możesz tak naprawdę sobie dodatkowo ciągnąć ten temat w ciągu roku szkolnego, tak, na przykład weekendowo i tak dalej, po godzinach, tak, i myślę, że jakieś takie fajne początki w takim, że tak powiem, działaniu, zarobkowaniu, zarabianiu możesz, że tak powiem, posiąść, tak? Więc mówię, podsumowując, naprawdę to nie jest tak, że każdy jest w stanie jedną z tych trzech propozycji zrealizować, tak, ale myślę, bo na przykład możesz nie mieć żadnego talentu do występów artystycznych, tak, albo na przykład jeżeli chodzi o te wyszukiwanie nieruchomości, po prostu nie lubić takiego kontaktu z ludźmi face to face w szukaniu. Natomiast myślę, że jeżeli chociaż jedna osoba z Was pójdzie w tą stronę, to naprawdę będzie to dla mnie fajna satysfakcja, także podrzuciłem komuś taki pomysł. Okej, dzięki za oglądanie. To był kolejny odcinek z cyklu Więcej niż tylko matematyka i wyczekujcie kolejnych odcinków i życzę udanych wakacji. Trzymajcie się, cześć!